Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Wojtek i miło mi was gościć w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Moi drodzy, zaczynamy 13 dzionek. Mam nadzieję, że nie będzie to pechowa sobota oczywiście, chociaż sprawdzimy jeszcze duchy i jutro, o ja, jutro słonecznie. No cóż, a jak dzisiaj duchy? Dzisiaj duchy są w neutralnym nastroju, więc możemy pokusić się o pójście do kopalni, jak uporamy się ze wszystkim, co chcę dzisiaj zrobić. Czyli w pierwszej kolejności ogarniemy sobie wszystkie robaki, jakie są dostępne na mapie, zobaczymy, co z tego będzie. Dodatkowo też Abigail dzisiaj ma urodziny, więc myślę, że zaniesiemy jej albo ametyst, albo chocolate cake, bo to są w sumie chyba takie w miarę najlepsze rzeczy, które możemy ogarnąć. Dodatkowo za bardzo, bardzo krótki czas ogarnie nam się... Ogarną nam się, słuchajcie, ten festiwal, na który musimy iść i musimy zanieść kilka rzeczy, więc dobrze byłoby to zrobić. I widzę już, że wezmę na pewno ametyst dla Abigail, żeby oddać jej na urodziny, ale to swoją drogą. Teraz tak, chocolate cake'a zostawimy, zostawimy też konewkę, pomimo tego, że w lodówce, no to już niech będzie. Dżama też właściwie, chociaż nie, dżama sprzedamy, bo to jest srebrny, dobra. I właściwie wszystko mamy. Więc w pierwszej kolejności przejdziemy się standardowo, oczywiście jak to zwykle, po farmie. Zobaczymy, co powyrastało. Widzę, że kukurydza, ale wiem też, że tu chyba coś porosło. O, więc właśnie. Także będzie trzeba wszystko ładnie pozbierać. Tutaj w ogóle chyba sadziliśmy mix seedsy. Także tu chyba wszystko rośnie tak w miarę, w miarę, ale cieszę się tylko z tego tak na dobrą sprawę, że tutaj nam się nie ogarnęło zbyt dużo na przykład kukurydzy. Więc jak widzicie, jesienią kukurydza z mix seedsów nie wypada, więc to jest dosyć moim zdaniem duży plus, bo tej kukurydzy byłoby stanowczo za dużo. Dobra, tu mamy wszystko zebrane. Co mamy tutaj jeszcze? Tutaj nic więcej nie ma. Zwierzęta, jeżeli dobrze pamiętacie, przenieśliśmy w poprzednim odcinku, także pójdziemy zobaczyć, co tam u nich. Trawy mamy... Słuchajcie, nie ukrywam, że tej trawy nie ma może jakoś bardzo, bardzo dużo, więc z tym będzie trzeba bardzo ostrożnie moim zdaniem. A czemu wy jesteście w złym humorze? Halo, co to ma znaczyć? Przecież nie zapomniałem o was. Zaraz się okaże jeszcze, że się okazuje, że wiecie, zwierzęta nie miały w ogóle gdzie iść i co zrobić. Ale wydaje mi się, że one chyba przywróciły do siebie, więc czemu one są niezadowolone? Kury też będziecie niezadowolone? Nie, no kury są przeszczęśliwe, no i bardzo mnie to cieszy. Chociaż, wiecie co, może być tak, że krowy i ten są niepocieszone, bo nie miały żarcia. Tak też może być, dlatego że mogło się zdarzyć w ten otóż to sposób, że one po prostu nie trafiły jakby do końca i no chociaż nie wiem, no dziwne trochę, dziwne, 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 ale najważniejsze, że już wszystko jest tutaj w miarę okej zrobione. Mam, wiecie co, takie...
niezbyt dobre przeczucia co do trawy, że chyba niestety będziemy musieli kupować zimą. Tak mi się wydaje, bo ta trawa tutaj rośnie tak bardzo niefajnie. Ewentualnie, czekajcie, mógłbym ją w sumie posadzić sobie tutaj jeszcze, żeby tutaj też nam się rozrastała, bo na razie nie mam w planach nic tutaj siać. A i tak na dobrą sprawę nie postawię w chwili obecnej tej. Ojej, jak to się nazywało? Stodoły, nie, Boże, nie stodoły. Co ja gadam za głupoty? <sighs> Nie stodoły, a co? O, tej szopy, o, szopy. Dobra, to sobie sprzedam, to też sprzedamy, dżama również. I teraz jeszcze wrzucę tylko te jajka, żeby one nam się wszystkie fajnie przerabiały. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, to się nam będzie ładnie przetapiać. I teraz tak, w pierwszej kolejności zaliczamy, <laughs> jak to brzmi, zaliczamy Abigail. I myślę, wiecie co, że zrobimy sobie też najprawdopodobniej, tak jak już wspomniałem wcześniej, taką fajną rundkę po całej mapie. Nie mamy na razie zadań, ale mam dziwne wrażenie, że może nam się coś pojawić na nowo. Dobra, cyku, myk. Słuchajcie, tak mi się ktoś z was mnie pytał w poprzednim odcinku, chyba w poprzednim odcinku, nie wiem, widziałem tylko komentarz, odnośnie moda na robaki. Jest mod na robaki z tego, co pamiętam. Tylko nie powiem wam, jak on się nazywał. Jak przeglądałem, jak wejdziecie sobie na stronkę Nexus Mods, wpiszcie sobie po prostu Nexus Mods Stardew i będziecie mieli stronę, tam są wszystkie dostępne mody, najlepiej sobie posegregować według tych, które są jakby najbardziej popularne. I wtedy będziecie mogli sobie po prostu jakieś mody, które chcecie wybrać. Instalacja to wiecie, jest banał. Tak na dobrą sprawę. Jody chce seaweed. Dobra, to jesteśmy w stanie zrobić. Dobra, 10:20, 30 jest. I teraz tak, wiecie co? Kupimy jednak tą Grass Starter. Ja tego kupię z 20 sztuk. Wydaje mi się, że to wyjdzie nas chyba troszeczkę taniej, aniżeli w przypadku ogarniania sobie tutaj, wiecie, tak po prostu. O nie, nie mogę do niej wejść, kurde. Dobra, trudno, jak będziemy wracać, bo myślę, że i tak będziemy chyba jeszcze w mieście. Tylko tak, standardowo przejrzymy sobie śmietniki. Właściwie mógłbym dzisiaj geody w sumie przerzucić, ale nie mam jeszcze ich jakoś mega długo, dużo. Więc może na razie sobie to zostawmy. Jezus, ile tu robali. Nie wiem, powiem wam szczerze, jak w poprzednim sezonie mieliśmy do nich bardzo dużego pecha, może nie pecha, nie było ich jakoś mega dużo, ale to, co się dzieje teraz tutaj, to jest moim zdaniem trochę za dużo teraz, więc jak sami widzicie, ogarnianie tego wszystkiego to jest po prostu, och.
Swoją drogą, jeżeli chodzi, słuchajcie, o kolekcję do muzeum, to z nią chyba będziemy mieli, nie będziemy mieli chyba, tak mi się wydaje, że aż tak dużego problemu, słuchajcie, jeżeli chodzi o... Boże, co ja chciałem powiedzieć? Znowu się zaciąłem. Jesus. Jeżeli chodzi o kolekcję z robaków, bo z robaków niektóre rzeczy wypadają, inne nie, to wydaje mi się, że chyba damy radę ją skończyć. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo no jak widzicie, mamy tego naprawdę dużo, więc większość tak na dobrą sprawę rzeczy, które gdzieś tam nam się ogarniają, to mamy. Więc z tym chyba oczywiście problemów nie będzie. No ale dobra. Także tak, słuchajcie, plażę mamy ogarniętą, jest godzina pierwsza. Czy będę w stanie ogarnąć cały świat? Nie mam zielonego pojęcia. Natomiast dobra, pójdziemy zobaczyć tą Abigail, bo ja bym chciał jej to oddać i mieć już to z głowy. Swoją drogą, jeżeli chodzi, słuchajcie, o Lię, mamy już sery, więc myślę, że dzisiaj, chociaż nie, dzisiaj to już chyba nie zdążę jej zanieść, ale myślę, że od następnego tygodnia już będziemy z nią tam dosyć tak porządnie kombinować. A gdzie jest Abigail? Czy ona już wyszła ze swojego pokoju? Wyszła. Proszę cię bardzo, present your birthday gift. 3 na 10. Czy coś nam z tobą urosło? Nie, niestety. Ale chyba urosło, dlatego że bodajże chyba od dwóch będziemy mogli wchodzić do niej do pokoju. Zaraz to sprawdzimy. Tak, możemy do niej wchodzić, czyli podskoczyła nam z nią znajomość. Dobra, mamy, słuchajcie, drugą. To zrobimy to tak. W pierwszej kolejności sobie ogarniemy miasto i górę. To tam, gdzie mamy, słuchajcie, tego... gdzie jest czarodziej, ja tam na razie nie będę chodzić. Nie ma chyba sensu, zresztą tam nie ma za dużo robaków i też nie mamy w sumie, co prawda tam mam kilka taperów, ale z tego, co się orientuję, to jeszcze na pewno nie jest ten czas, żeby to wszystko wyrosło, więc zrobimy sobie tutaj po prostu miasto, a pozbieramy ewentualnie to, co będzie. O proszę, Jojo Cola, dzień dobry. I myślę, że nam ładnie pyknie. W sumie, wiecie co, wypadałoby trochę drewna jeszcze posadzić i myślę, że możemy to w sumie zrobić. Zrobimy sobie ewentualnie farmę drzew w tym miejscu, gdzie teoretycznie będzie stała szopa. Ja jej tak na razie posadzę po prostu. Oczywiście miejsce, wiecie, tam zostawię, bo tam chociaż chyba nie jest jakoś dużo chyba miejsca potrzebne na to. Więc na pewno sobie to jakoś ogarniemy. Jeżeli dobrze też pamiętam, tutaj bodajże chyba na tym mostku jesienią się łowiło rybę legendarną, ale umówmy się, na razie to chyba nie mamy tutaj czegokolwiek szukać. Ja mam w ogóle 7. poziom fishingu. Idzie to tragicznie.
O, dzień dobry, Sebastian. 0 na 10, super. Z tego, co się orientuję, ja już w Stardew chyba w pierwszym sezonie, jak graliśmy, miałem na samym początku już bardzo dużo. Znaczy w sensie po tym pierwszym roku, ale słuchajcie, raczej będziemy zimą nosić do ludzi. Przynajmniej sobie, wiecie, zrobimy jakieś ładne zapasy i powinno iść w miarę spoko, tak mi się przynajmniej wydaje. W sumie czekajcie, jak już jestem tutaj i są drewna, znaczy drzewa, nie drewna, <laughs> to sobie je oczywiście ogarnę. Dobra, jeszcze jedno. Czekajcie, wiecie co? Ja może sobie sprawdzę w wiki, ile jest nam potrzebne tych rzeczy. Także zobaczymy. Aha, dobra. No czyli słuchajcie, trochę drewna jednak potrzebujemy. Kurczę, to jest niefajne. <laughs> To jest naprawdę niefajne. No ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Dobra, cyk. O, tu jest jeszcze jedno. W sumie, wiecie co, możemy pójść za Gildię Podróżników, bo tam dawno nas nie było i nie wiem czasem, czy tam czasem się jakieś coś dobrego nie zrespiło. Aha, bo ja już nie mam miejsca. Takie buty. Czekajcie, co by tu wywalić? Fiber wywalimy. Teraz się okaże, że jakieś, wiecie, super, hiper, turbo artefakty mi wypadną i <laughs> nie będę mieć miejsca, żeby je podnieść. O, kolejny Prehistoric Skull. Ach, dużo tego wypada, naprawdę, nie ma, słuchajcie co. Tylko tak jak wam mówię, ja nie wiem czasem, czy te robaki się po prostu tak generują, wiecie, na jakiej zasadzie, że one są i później ich jakby, znaczy może inaczej, to nie, może to źle brzmi, czekajcie, to wyrzucimy. Ancient to ważniejszy. Znaczy wiecie, chodzi mi tutaj o taką zasadę, że nie wiem, jeżeli ich nie ogarniam, to czy one znikają, czy nie znikają. Chociaż ja mam dziwne wrażenie, że nie znikają, dlatego że ilościowo to tego tu jest masakrycznie dużo. Ale wiecie, to jest też właśnie kwestia chyba najprawdopodobniej tego, że po prostu nie chodzę w ogóle praktycznie. Więc tutaj w sumie się nie ma co dziwić. No dobra, tu jest ok. Dobra, słuchajcie, zrobimy teraz taki mały myk. Wrócimy sobie do bus stopem, do domu. Posprzedaję wszystkie rzeczy, które mamy i przejdziemy sobie górą. Pójdziemy sobie przy okazji do tam, gdzie jest pociąg, bo tam też nas dawno nie było i mam dziwne wrażenie, że będzie tego sporo. A więc tak, sprzedajemy na pewno to, bo to już mamy, korale, wszystko to, co jest mi niepotrzebne. O!
To jest coś nowego dla Guntera, dobrze. Trzeba będzie zatrzymać, to też do sprzedania, to również, dobra. Tu jest cała reszta tak jak być powinna. A jeszcze jest tutaj to do sprzedania. No i orzecha myślę, że też sprzedamy, bo to jest ten. Prehistoric Verba to też możemy sprzedać i to też. Dobra, chyba wszystko. Chyba. Dobra, to zostawiamy tutaj. Klej właściwie też mogę. No i słuchajcie, mamy 270 kleju, 5000 warty, nie? No cóż. W ogóle musimy koniecznie zrobić porządek. Kurde, ale tak mi się nie chce. Tak mi się, słuchajcie, nie chce. Dobra, maple syrup to do lodówy. Dobra, to sobie zostawmy. Mixitsy również. To właściwie mogę zostawić tutaj, cała to mi się przyda. I słuchajcie, jeszcze tak, nasiona trawy. Ja to wszystko posadzę sobie jakoś mniej więcej tutaj. Tak porozrzucamy to, wiecie, żeby nam po prostu rosło. A jak przyjdzie co do czego, to wiecie, zawsze możemy to skosić, więc tutaj problemu dużego nie będzie. Tutaj już silosa nie mamy, więc jest ok. To jeszcze tylko skoszę. Widzę też, że mamy kolejną żywicę z drzewa. Nice. Dobra. Jest ok. To w takim razie idziemy na górę. Tu, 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 tu. I słuchajcie, jak tylko będzie... O Jezus, to jest faktycznie cała masa tego. O, czekajcie, mamy drzewo. To drzewo od razu będę kosić. Te, które są tutaj u góry, to jak najbardziej, bo tutaj w sumie jestem bardzo rzadko, więc myślę, że nic tutaj nie będzie stało na przeszkodzie, jeżeli się ich pozbędziemy. Dobra. I dobrze, tutaj byłem, nie, tu mnie nie było, więc tutaj też widzę, mamy jakieś robaki, tylko kurczę, tak średnio je widać, ale obawiam się, wiecie, co to będzie przy spa. Bardzo się obawiam, ile tego może być. O, tu w ogóle widzę, Ancient Sword jakieś, coś, jakieś nowości mi chyba wypadają, chociaż miecz chyba już mieliśmy. Tak, miecz mieliśmy, aha, właściwie wszystko już oddałem. Ja, słuchajcie, już totalnie się gubię tutaj, co oddałem, czego nie oddałem. Oj, tak tego się spodziewałem, że tu będzie sporo robali. Tylko w pierwszej kolejności pozbędziemy się, słuchajcie, tej trawy, żeby nam nie przeszkadzała. Pościnamy sobie drzewa, bo drzewa są najważniejsze. I myślę, że wiecie co? Tak na dobrą sprawę, mamy 74, tam dałem 100 coś. Kurczę, nie uzbieramy chyba tych 400, które są potrzebne na ten. Ajajajajajajaj.
Dobra, to pościnane. No dobra, to słuchajcie, to zajmujemy się w takim razie robalami. Nie wiem, czy tutaj, aby na pewno w tej konkretnej lokacji coś innego dropi niż we wszystkich innych, bo jak wiecie, lokacje są podzielone i w niektórych są jeden typ robaków, znaczy typ robaków, różne po prostu rzeczy z nich wypadają, tak? Więc nie wiem, czy tutaj jest coś takiego, co może mi paść, a nie padło. O, Prehistoric Tibia. Jak nie wiecie, że Tibia co to znaczy? Tak, to jest taka gra. Tak, wiem, grałem w to <laughs> będąc w gimnazjum. Ale Tibia ogólnie znaczy piszczel. Swoją drogą nie wiem, czemu ktoś tak grę nazwał, no ale... Dobra, zjemy sobie, myślę, że jeden nam wystarczy. Jezus, no więcej was matka... Już jest 12? Serio? Tak szybko? Słuchajcie, strasznie szybko ten czas leci. A jeszcze do ścięcia drzewo, jeszcze parę robaków tu jest. 8, 9, 9, 9, dobra. Dobra, a tu jeszcze się jakiś jeden skampił. Dobra, słuchajcie, wracamy na farmę. Myślę, że możemy to wszystko sprzedać. Swoją drogą... Nie, w sumie jest ok. Jak sprzedamy wszystko, to będziemy mieli mniej więcej ogarnięte, ile jesteśmy w stanie zarobić na samych robakach po kilku dniach niechodzenia. Ale wydaje mi się, że to może być dosyć spora kwota. Coś koło, słuchajcie, 6-7 tysięcy. Bardzo możliwe. Zresztą zaraz się wszystkiego oczywiście dowiemy i mam gigantyczną nadzieję, że mi ta trawa, kurczę, tu ładnie wyrośnie jeszcze w zimę. Znaczy do zimy oczywiście. I że będziemy mieli fajnie wszystko. Dobra, teraz tak. Aha, czyli tibie już oddałem, to też oddaliśmy, to również, to również. Czy coś tu jeszcze jest? Nic w sumie. Dobra, to nam się ładnie ogarnie. Drewno to oczywiście tutaj. 306 drewna mamy. Idzie w dobrą stronę, idzie w dobrą stronę. Teraz tak, mix seeds oczywiście tutaj, szyszki tutaj, to tutaj, Jojo Cole, wszystko, resztę wrzucimy sobie do lodówki, tylko jeszcze zostawię fiber. Dobra, koteł jest. Czy to mi się tu ładnie przerobiło wszystko? Oczywiście, że mi się ładnie wszystko przerobiło, także jestem happy. Dobra, Jojo Cole również zostawiamy. Nie jest źle, moi drodzy. Mamy kilka tych, mamy też maple syropy, więc będziemy mogli spokojnie zrobić, myślę, że z jednego, dwa kegi.
Także będzie fajnie. Także słuchajcie, teraz idziemy spać i zobaczymy, ile udało nam się zarobić nie na rzeczach związanych z farmą. O, wydawało mi się, że to będzie więcej, a tak bym powiedział, chociaż wiecie, powiem wam tak. 2000 z samych rzeczy z robaków to jest moim zdaniem sporo, ale i tak zarabiamy znacznie więcej, jeżeli chodzi o rzeczy z farmy. Także jak sami widzicie, no 2000, no umówmy się, to nie jest może dużo, chociaż jakbym sprzedał cały klej, który mieliśmy i tak dalej, i tak dalej, to no nie ukrywam, że tego byłoby, no umówmy się, na pewno znacznie, znacznie więcej. Także dobra, moi drodzy, słuchajcie, ja wam na dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli wam się oczywiście odcineczek spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na wszystkie social media, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat i chyba wyrosną nam dynie. O, Fair Rose wyrosły, nice. O, będzie hajs, będzie hajs i to duży hajs. Także słuchajcie, ja wam za dzisiejszy dzień jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. No i co? Trzymajcie się i do jutra. Jeżeli macie oczywiście dla mnie jakieś rady czy inne tego typu rzeczy, śmiało piszcie komentarze. No i co? Także żegnam się po raz tysięczny, setny. Trzymajcie się, cześć, miłego dnia, pa pa.